Hejo, z tej strony Eleven, a to jest Hello Neighbor. Więc sytuacja jest taka, nakreślę wam ją bardzo prosto. Mieszkamy sobie z dnia na dzień spokojnie, mamy swoje piękne domowe zacisze, gdy nagle obok nas wprowadza się tajemniczy nowy sąsiad. Tajemniczy nowy sąsiad zachowuje się bardzo dziwnie, a my cóż, mamy na osiedlu reputację osiedlowego monitoringu, więc myślę, że nasze zadanie musi być wykonane, musimy zobaczyć, czemu nasz sąsiad zachowuje się tak dziwnie i co chowa w swojej piwnicy. Oślepiające światło z napisem Exit. Oślepiające światło z napisem Exit właśnie mnie zabiło. Musimy jakoś nazwać naszego sąsiada. Tak sąsiedzie, sąsiedzie. Okej! Jak się będziemy do siebie zwracali po imieniu, będzie między nami zupełnie bardziej lepsza, miła atmosfera, nieprawdaż? Więc na nazwijmy naszego sąsiada Kyle. Seriously? Przez drzewo przebiegł, on cheatuje! Jak tak można, Kyle? Muszę być cicho, to nic nikomu się nie stanie, ale ja creepy się ruszam. Fuck. The fuck w ogóle. Mamy młotek. Ale czy chcemy go ogłuszać właściwie? Czy chcemy wyrządzić mu krzywdę? Tak, chcemy. Nie, nie, nie chcemy, najgorzej. O nie! Najgorzej, no nie, znalazł nas, jakim cudem? Zaczął się rozglądać, bo roztrzaskaliśmy okno. No tak, dobra, okej, to ma sens, ale ej! Kyle! What the fuck? O ja pierdolę, co jest, co jest grane? Co jest? Kyle, czemu tak urosłeś? Kyle, what the fuck? No nie, najgorzej, no Kyle! Zostaw mnie w spokoju, Kyle! Dogadamy się, przepraszam, Kyle! To nasza szansa, możemy być cicho. Kurwa, Kyle! Miałeś się... Ja... On był przy... Gdzie? On był? On wlazł do domu, łamiąc... On sobie rozjebał szybę. Sam! Nie musiałem mu pomagać. Co za kretyn. Dał nam możliwość wejścia do jego apartamentu. O nie, najgorzej. Nie, schowaj się, schowaj się szybko. Ja pierdzielę. Okej, to było creepy. To jest mega creepy. Czy on stoi w telewizorze? Czy on stoi w telewizorze? Kurwa, Kyle! Staj, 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 staj sobie w miejscu, Kyle. Wszystko będzie dobrze, Kyle.
Nikogo tu nie ma. Kyle! Jaki, jaki desperat. W sumie też bym był zesrany, jakbym coś takiego usłyszał w moim domu. Ale nie latałbym tyle razy. Ja prawdopodobnie zobaczył tylko kątem oka, wejrzał się, wrócił do swojego pokoju, zamknął drzwi na klucz, zawinął się pod kołdrę i przespał. Wszystko byłoby okej. Nie jest w domu cały czas. On sobie roztrzaskał kolejne okno. Kyle! Szanuj swój domek! Boi się, sra kolej, że odkryjemy jego mroczne sekret. Rzeszyś! Rzeszony level, a tu już ponownie Hello Neighbor. What the fuck? Jak on mógł mnie stamtąd, stamtąd nie dojrzeć? Ja, wiecie, nie narzekam, ale the fuck. Pewnie przez płotek se przejdźmy, jasne! Co za problem? Ups. Ups. What the fuck, Kyle? What the fuck, Kyle? Jezu, ten dom jest ogromny teraz. Wydaje się. What the fuck? Wow, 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 koleś! The fuck? To raczej nic nie ma, mamy pilot. Wejdźmy sobie na górę, zobaczmy, co jest w końcu na górze, mamy nowe piętro. No zwie... Ba... <laughs> Kole, koleś, ja rozumiem basen. Ja naprawdę rozumiem basen, ale... Ale z... Z rekinem? Czy ten rekin właściwie może mi coś zrobić? Oj, ten rekin właściwie mnie dobił. Rekin właściwie mnie zjechał. Ten oczywiście otwiera swoją TARDIS teraz. Większa od środka. TARDIS? Większa od środka. Czyżby za tymi drzwiami było Gallifrey? Dobra, nie, bo zaczynam robić z siebie nerda naprawdę. Ta, ta poza, w jakiej utknął, jak się zaczął ekran ładowania, no piękna po prostu. Nie wiem, co to robi. To obniża temperaturę mu chyba w domu, ale po co dokładnie, to nie wiem. Jego tutaj nie ma, to on nie jest cały czas tutaj w jednym miejscu, on gdzieś krąży. Okej, zaraz, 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 czekajcie, czemu, jak, jakim cudem to zamarzło? Czemu to jest teraz lód? To obniża temperaturę mu chyba w domu, ale obniża temperaturę. Biedny rekin dalej próbuje tutaj coś robić, dalej, dalej partikle się sypią. A potem połom. Po to mamy... Teraz ogarnąłem, po co zamrażamy wodę z tyłu.
A jakby jeszcze podlewał te kwiatki, to by było spoko, ale on nad nimi stoi. Długo będziesz tutaj stał? Kyle? Wiesz, są rzeczy do zrobienia. Kyle? Może powinieneś umyć sobie rowek? Kyle? Jakim byłem debilem. Myślałem, że go tu nie ma. Jakim byłem debilem. Co mi się... Że też mi się to... Totalnie nie mogę stąd wyjść, typowo. Um... Co mój mikrofoniku? Taki chuj. Spróbujmy się tam dostać. Mam jeszcze dzwoneczek do tego. Okej, super. O nie, o nie, najgo, no i gnu, no nie, no gnój, gnój, gówno, kupa.
Stolec, fekalia, ekskrementy, sraka, gówno.
Nie, nie bawię się, to nie, czemu? Wszystko przeciwko mnie. Okej, ludziska, więc chwilowo to by było na tyle z Hello Neighbor. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, że wam się spodobają też następne. Dzięki wielkie za obejrzenie, tak jak zawsze, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.